Danuta Gołębiewska, znana jako Roxi Testuje, to znana blogerka w branży motoryzacyjnej. Porozmawiam z nią dzisiaj o tym, jaką rolę we współczesnym biznesie pełni marka osobista. Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Dzień dobry, Danusiu.
Witam, Bartku.
Ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. To jest stwierdzenie, które za każdym razem zadaję, czy proszę o to, żeby osoby odniosły się do niego, więc proszę również ciebie. W jaki sposób ty odnosisz się do stwierdzenia?
To jest oczywiście marka osobista to jest tak naprawdę najwyższy luksus. I cieszę się, że nie każdy o tym wie, bo gdyby każdy o tym wiedział, to byśmy mieli same marki luksusowe. I potrzebni są i tacy, i tacy, ale jeśli faktycznie jesteśmy już gotowi przejść na tak zwany najwyższy poziom i świadczyć usługi, które mają być usługami unikalnymi, luksusowymi, to jest właśnie marka osobista. Marka osobista to znaczy przekazanie jakichś własnych wartości, przejście do historii.
No właśnie, to ja tobie przerwę, bo ty masz ze sobą jeden tutaj taki bardzo ważny element swojej marki osobistej, więc gdybyś właśnie powiedziała, czym dla ciebie marka osobista jest z wykorzystaniem tego elementu, no to to będzie takie też dobre rozwinięcie.
Tak, przede wszystkim chciałam powiedzieć, że motoryzację kocham od dziecka i zawsze się zastanawiałam i szukałam rozwiązania, jak w tej motoryzacji się znaleźć. Od oczywiście grania po jakieś tam swoje prywatne jazdy, ale zawsze patrzona w ekran i pragnąca bycia w tym motosporcie. A z drugiej strony jestem też kobietą taką z poglądami bardzo, można powiedzieć teraz staroświeckimi, za którymi panowie bardzo tęsknią, ale i my kobiety, do których się nie przyznajemy publicznie, bo tęsknimy za dżentelmenami, za prawdziwymi mężczyznami, a tak naprawdę sami ich wykastrowałyśmy poprzez feminizm zbyt radykalny. I teraz chcę to przywrócić. Więc moją misją w motoryzacji jest przywrócenie kobiecości. I takim oto drobnym elementem, czyli kapeluszem.
W jaki sposób to...
Jest to kapelusz akurat jesienno-zimowy, dlatego jest takie postury. Zaczęłam się pojawiać na wszystkich eventach motoryzacyjnych, ponieważ kapelusz dodaje takiej elegancji, takiej klasy, takiej kobiecości. Mamy oczywiście i męskie, i damskie, ale proszę mi uwierzyć, że jak zajrzycie na moje sociale i strony i zobaczycie kapelusze te letnie, no to są takie typowe kapelusze, jak można powiedzieć, z czasów, gdzie się chodziło właśnie oglądać wyścigi konne.
Ale no to właśnie, to w takim razie Zostańmy na chwilę przy tym kapeluszu.
Mhm.
Jestem ciekaw, tak jak wspomniałaś, jest to jakaś forma konkretna wyrażenia twojej marki osobistej.
Tak.
A jak reaguje na to otoczenie? Jak właśnie reaguje na to ta, w cudzysłowie, branża motoryzacyjna?
Nieskromnie powiem, że już dawno odkryłam, że potrafię wyznaczać trendy poprzez silne poczucie jakby własnej wartości i nie daję się przekopać. Nie jestem człowiekiem, który idzie za tym, co jest modne, tylko ja tworzę jakby swoją modę i promuję ją, bo promuję kobiecość. Promuję, żeby kobiety się nie wstydziły chodzić w sukienkach, szpilkach, spódniczkach, kapeluszach, wyglądały elegancko i pokazuję im, że to przyciąga same pozytywne reakcje. I tak jest. Jak się zaczęłam pojawiać, nawet w szpilkach na rajdach terenowych, to zaczęłam zwracać uwagę w bardzo pozytywny sposób, w sukience, w kapeluszu. Wszyscy przychodzili, zaczęli mi pomagać, czasami wręcz nosili na rękach, co jest jakby marzeniem wielu kobiet tak naprawdę, żeby mnie nosił na rękach. I to o to chodzi, żeby odważyć się, pokazać siebie, odważyć się być sobą i kreować markę w taki sposób.
Ale <clears throat> to, co powiedziałaś, jest też bardzo ciekawe i przyznam się szczerze, że jeszcze w moim programie nie poruszyliśmy tego aspektu. To znaczy, bo ty wspomniałaś o kapeluszu, o szpilkach, że i jeszcze dodałaś do tego, że z twojej perspektywy masz takie przeświadczenie, że wyznaczasz pewne trendy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz, czy ty uważasz, że w dzisiejszym świecie, obojętnie czy mówimy o show biznesie, czy mówimy o biznesie, ten taki aspekt odróżniania się z perspektywy na przykład takich elementów ubioru, elementów stylu bycia i tym podobne, czy to jest dzisiaj taka rzecz, która jest obowiązkowa, która dodaje takiej siły, jest takim dopalaczem?
Mhm. Dopalaczem na pewno. I każdy powinien odnaleźć swój styl, bo styl oznacza osobowość. Jeśli go mamy, to znaczy, że mamy osobowość, że wiemy, kim jesteśmy, że czego chcemy w życiu i nie wstydzimy się tego być. Odwaga przede wszystkim w biznesie jest bardzo ważna. Odwaga, a żeby być odważnym, trzeba czuć w sobie ten swój styl, tą swoją jakość i wtedy jesteśmy w stanie tak naprawdę dopiero kształtować i szlifować jakość.
A w takim razie, bo ty wspomniałaś o odwadze.
Mhm.
Tobie jej nie brakuje. Natomiast z twoich obserwacji uważasz, że kadra zarządzająca, czy w ogóle twoja branża i eksperci z nią związani, czy oni są mentalnie przygotowani do budowania <laughs> marki osobistej?
Mhm. Mhm.
Ta branża motoryzacyjna to jest oczywiście moje życie, że tak powiem. I kadra zarządzająca może nie do końca. Tutaj jest, różnie się zdarza. I ja się nauczyłam jednej rzeczy. Ja kiedyś studiowałam i pan na studiach zapytał się mnie, no dobrze, ma pani plakat, bo jestem grafikiem z wykształcenia, to niech pani teraz, wszyscy studenci tak mówili, niech pani teraz mi sprzeda ten plakat. Jak pani mi go sprzeda? Ja dosyć błyskotliwie od razu, szczerze odpowiedziałam, proszę pana, ja jestem specjalistą, proszę mi zaufać, ja będę to robić. I o to chodzi. W życiu nie każdy ma jakąś swoją specjalizację i kadra zarządzająca musi umieć zaufać specjaliście. I wiadomo, że ktoś, kto jest inżynierem albo ktoś, kto jest finansistą, nie będzie miał tego poczucia i zmysłu marketingowego, nie będzie obserwował rynku reklamowego i tego, co się dzieje na świecie i jak sprzedać produkt. Przykładem jest Coca-Cola, gdzie na przykład wymyślił ją farmaceuta, sprzedawał po $5, a dopiero jak przejął go Coca-Colę, przejął specjalista od marketingu, to wtedy zarobili 50 milionów dolarów. Więc kwestia jest tego, żeby zaufać specjalistom. Każdy jest w czymś dobry. Ja jestem od zawsze dobra w marketingu i w kreowaniu. I na przykład jak powstawała ROXI Test, to była kwestia analiz tego, co się dzieje krok po kroku.
Ale to dobrze, to w takim razie, bo mamy jeszcze chwilkę, więc mam jeszcze dwa pytania, ale to mnie strasznie zainteresowało.
Tak. Tak.
ROXI Test, Roxy testuje. Skąd się to wzięło?
Roxy wzięła się od...
Bo raczej Danuta Gołębiewska, no tak średnio.
Tak, tak. Postanowiłam tutaj powierzyć akurat, że tak powiem, swoją nazwę, stworzyć swoją markę, nazwę, trochę odbiegającą od mojego imienia, nazwiska, jakby ze względów bardziej na tradycje rodzinne. O, to jest bardzo ważne. Bo mojego ojca firma się nazywa Roxana, moja firma też się nazywa Roxana, jeszcze bardziej skróconej nazwie, a jeśli już mówimy o znaku firmowym, została Roxy, a test, bo testuje producentów motoryzacyjnych pod kątem kobiecych potrzeb. Testuję wszystkie, sprawdzam miejsca, gdzie kobiety się pojawiają w motosporcie i jak mogą się pojawiać i im pomagam. I wyznaczam właśnie te nowe ścieżki i trendy i wspieram kobiety w motoryzacji i w motosporcie i je pokazuję. Tak zyskałam niszę.
Właśnie dlatego zapytałem się skąd, no bo tak starałem się i tak pamiętam, że zawsze kiedy tworzone są te nazwy, no to zawsze od imię, na nazwisko, a ty tutaj pokazałaś właśnie tą taką większą głębię tego i to jest bardzo ciekawe i bardzo fajne.
Mhm.
Natomiast na koniec, ostatnie pytanie, a raczej prośba o to, żebyś wyobraziła sobie, że jest przed tobą osoba, która nie do końca jest przekonana do tego, żeby budować markę osobistą.
Mhm.
Jak byś tą osobę przekonała? Jakich byś użyła dwóch, trzech argumentów?
Bardzo proste. Załóżmy, że to jest pan. <laughs> Proszę pana, czy chce pan stworzyć produkt, który przejdzie do historii? Czy chce pan stworzyć produkt, który będzie drogi, bo będzie pana jakością, przedstawiał pana jakość? Czy chce pan być dumny i czuć się dumny z tego, co pan stworzył, czy zginąć w tłumie?
No, ja się czuję przekonany. <laughs> Ale jeszcze mamy chwileczkę, więc dopytam, bo to mnie jeszcze ciekawi. Jakie wyznaczyłabyś, czy jakie wymieniłaś jeden, dwa te najważniejsze trendy, które dzisiaj funkcjonują w budowaniu marki osobistej i masz na to jakieś 20 sekund.
Przede wszystkim trzeba być szczerym w budowaniu marki osobistej, odnaleźć siebie i swoją pasję. Żeby marka była silna, to odnajdujmy w kliencie lub w sobie po prostu pasję, odnajdźmy siebie i ta marka musi być, wtedy dopiero będzie jakościowa, bo będzie prawdziwa. Odwaga, emocje. Emocje sprzedają się najlepiej. Ludzie kupują emocje. Jak kupujemy ubrania, to kupujemy te droższe, bo czujemy się wtedy dzięki nim lepszym. Jak kupujemy tańsze, to się czujemy nijak, ale chcemy zarobić na ten drogi produkt.
I za to bardzo Ci dziękuję. Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i za te słowa, które powiedziałaś i życzę oczywiście powodzenia.
Wzajemnie. Dziękuję bardzo również za zaproszenie.
Państwu również dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu Twój Branding już w najbliższy piątek o godzinie 14:30. Do zobaczenia.